Liczby ujemne, wszystko, co musisz wiedzieć. Brakowało dwóch jabłek, okazuje się, że jeszcze brakuje trzech, to ilu łącznie brakuje? Pięciu, tak? Teraz brakowało czterech jabłek, okazuje się, że jeszcze brakuje sześciu, czyli ilu łącznie brakuje? Dziesięciu. Brakowało siedmiu jabłek, okazuje się, że jeszcze brakuje jednego, to ilu łącznie brakuje? Ośmiu. Teraz brakowało pięciu jabłek, okazuje się, że jeszcze brakuje dwóch, to ilu łącznie brakuje? Siedmiu. To co będzie tutaj? No, zastanów się, ja też zaraz zrobię. Brakowało czterech, okazuje się, że jeszcze brakuje sześciu, czyli łącznie brakuje dziesięciu, więc mamy minus dziesięć. To teraz inne przykłady. Brakowało siedmiu, ktoś przyniósł dwa. No, to co się teraz stanie? Ilu teraz będzie brakować? Brakowało siedmiu, ktoś przyniósł dwa. Czyli już nie będzie brakować siedmiu, bo już mamy o dwa więcej, czyli będzie brakować pięciu. Teraz brakowało czterech, ktoś przyniósł trzy. Czyli już nie będzie brakować czterech, tylko będzie brakować jednego, więc mamy minus jeden. Teraz brakowało dziesięciu, ktoś przyniósł cztery. Czyli już nie będzie brakować dziesięciu, bo ktoś przyniósł cztery, więc będzie brakować sześciu. Teraz brakowało pięciu, ktoś przyniósł dwa. To już nie będzie brakować pięciu, tylko będzie brakować trzech. To kto z Was wie, co będzie tutaj? No, brakowało sześciu, ktoś przyniósł jeden, więc będzie brakować pięciu. A chcę Wam przypomnieć, że mój pełny kurs na każdy sprawdzian i na każdą kartkówkę znajdziecie na app kropka matematykagryzie kropka p l. Jest tam nie tylko kurs do egzaminu ósmoklasisty i kurs do matury, ale jest też kurs dla szkoły podstawowej, kurs dla szkoły średniej, do każdej z poszczególnych klas i do każdego sprawdzianu i kartkówki. Robimy oczywiście kolejne przykłady, ale kto by chciał dołączyć, muszę o tym powiedzieć. No to robimy. Brakowało pięciu, ktoś przyniósł dziesięć, tak? Brakowało pięciu, ktoś przyniósł dziesięć. No to słuchajcie, te pięć brakujące wykorzystamy i ile jeszcze zostanie? Pięć. Teraz brakowało sześciu, ktoś przyniósł siedem, no to te sześć wykorzystamy, żeby już nie brakowało, ale jeszcze jeden nam zostanie. Teraz brakowało czterech, no to te cztery wykorzystamy i ile jeszcze nam zostanie? Osiem. Brakowało dziesięciu, ktoś przyniósł jedenaście. No to te dziesięć wykorzystamy i jeszcze jeden zostanie. To co będzie tutaj? Zastanów się i zaraz podpowiem.
Brakowało czterech, ktoś przyniósł osiem. Te cztery wykorzystamy i jeszcze cztery zostaną. To teraz zobaczcie, jeżeli obok siebie stoi plus i minus, to my będziemy mieć minus. Mamy minus dwa, minus trzy. Czyli brakowało dwóch, okazuje się, że jeszcze brakuje trzech, czyli łącznie brakuje pięciu. Teraz znowu plus i minus daje minus. Możecie sobie zatrzymać ten film, rozwiązać kolejne przykłady sami i dopiero potem sprawdzić ze mną, czy macie dobrze. Tak będzie bardzo rozsądnie. Brakowało sześciu, okazuje się, że jeszcze brakuje czterech, czyli łącznie brakuje dziesięciu. Teraz znów plus i minus daje minus. Brakowało siedmiu, okazuje się, że jeszcze brakuje dziesięciu, czyli łącznie brakuje siedemnastu. Znowu plus i minus daje minus. Brakowało czterech, okazuje się, że jeszcze brakuje dwóch, czyli łącznie brakuje sześciu. Teraz znów plus i minus daje minus, więc mamy minus siedem minus jeden. Brakowało siedmiu, okazuje się, że jeszcze brakuje jednego, czyli łącznie brakuje ośmiu. Teraz dwa minusy koło siebie dają plus, czyli teraz mamy minus dwa plus jeden. Brakowało dwóch, ktoś przyniósł jeden, to ilu będzie brakować? Jednego, tak? No bo już ten jeden dołożymy, to już teraz tylko jednego będzie brakować. Teraz dwa minusy dają plus. Brakowało czterech, ktoś przyniósł dwa, to ilu będzie brakować? Dwóch, prawda? Teraz dwa minusy dają plus. Brakowało sześciu, ktoś przyniósł osiem. No to te sześć już wykorzystamy, ale jeszcze dwa nam zostaną. Teraz znów dwa minusy dają plus. Brakowało siedmiu, ktoś przyniósł cztery, to ilu będzie brakować? Trzech, prawda? Tutaj znowu dwa minusy dają plus. Brakowało ośmiu, ktoś przyniósł dwa, to ilu będzie jeszcze brakować? Sześciu. Mamy pięć jabłek, potrzebujemy dziesięciu. Czyli ilu będzie brakować? Pięciu, czyli mamy minus pięć. Teraz mamy cztery jabłka, potrzebujemy sześciu, czyli będzie brakować dwóch. Mamy siedem jabłek, potrzebujemy ośmiu, to ilu będzie brakować?
Jednego. Mamy cztery jabłka, potrzebujemy dziesięciu. Ilu jabłek będzie brakować? Sześciu. A teraz mamy pięć jabłek, potrzebujemy siedmiu, to ilu będzie brakować? Dwóch. I mamy teraz następne. Zobaczcie, tak jak już robiliśmy, dwa minusy koło siebie dają plus, plus i minus daje minus. Czyli mamy tak, cztery dodać dwa, bo dwa minusy koło siebie dają plus, czyli sześć. Znowu dwa minusy koło siebie dają plus, czyli mamy dziewięć. Dwa minusy koło siebie dają plus, czyli mamy dziewięć. Plus i minus daje minus, czyli mamy pięć. Plus i minus daje minus, czyli mamy trzy. Teraz jak to działa przy mnożeniu i dzieleniu? Jeżeli mamy tylko mnożenie i dzielenie, najpierw sobie mnożymy te liczby, dwa razy trzy to sześć, a teraz zastanawiamy się, co z minusem. Jeżeli jest nieparzysta liczba minusów, to będzie minus. Jeżeli jest parzysta liczba minusów, będzie plus. Ale tak działa tylko przy mnożeniu i dzieleniu. No to mamy tutaj nieparzystą liczbę minusów, więc będzie minus. Teraz cztery razy dwa to osiem. Ile mamy minusów? jeden. jeden to liczba nieparzysta, więc będzie minus, tak? Jakie to są liczby nieparzyste? Żebyście wiedzieli, to są takie, które są niepodzielne przez dwa. jeden, trzy, pięć, siedem i tak dalej. Parzyste to jest dwa, cztery, sześć, osiem i tak dalej. Czyli nieparzysta liczba minusów mamy minus, parzysta liczba minusów mamy plus. No to dobra. No to mamy tutaj parzystą liczbę minusów, bo mamy dwa minusy, czyli będzie na pewno na plusie. A dwa razy dwa to cztery. Teraz znowu mnożymy sobie. cztery razy dwa to osiem, razy dwa szesnaście. Ile mamy minusów? dwa, czyli parzysta liczba minusów, czyli będzie na plusie. Teraz cztery razy dwa to osiem, razy trzy dwadzieścia cztery i mamy ile minusów? Raz, dwa, trzy, czyli nieparzysta, czyli będzie minus. Teraz tutaj. Tak samo przy dzieleniu jak przy mnożeniu, parzysta liczba minusów daje plus, nieparzysta liczba minusów daje minus. cztery podzielić na dwa to dwa, mamy nieparzystą liczbę minusów, więc będzie minus. Teraz czterdzieści podzielić na osiem to plus, parzysta liczba minusów daje plus.
siedemdziesiąt podzielić na dwa to trzydzieści pięć. Parzysta liczba minusów daje plus, nieparzysta daje minus, więc tu będzie minus. czterdzieści podzielić na dwa to dwadzieścia, podzielić jeszcze na dwa to dziesięć. Ile mamy minusów? dwa. Parzysta liczba minusów daje plus. Teraz dwadzieścia podzielić na cztery to pięć, razy dwa dziesięć. Nieparzysta liczba minusów, więc mamy minus. Pamiętajcie, że mój kompletny kurs z przygotowaniem krok po kroku od zera na każdą kartkówkę, na każdy sprawdzian, kurs do egzaminu ósmoklasisty oraz kurs do matury znajdziecie na tej stronie i tam możecie się ze mną uczyć bez ograniczeń każdego tematu. Kurs ma ponad tysiąc sześćset pozytywnych opinii uczniów, także serdecznie Was tam zapraszam. Na pewno znajdziecie tam wszystko, czego potrzebujecie. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, dacie łapkę w górę i skomentujecie, napiszecie coś miłego.